Firma Nowatech prezentuje zdzieraki warstwy utlenionej Z W U N. W ofercie posiadamy dwa modele. Mniejszy dla zakresu średnic trzydzieści dwa do stu sześćdziesięciu milimetrów i maksymalnej głębokości zdzierania sto dziesięć milimetrów oraz większy dla zakresu średnic sześćdziesiąt trzy do czterystu milimetrów oraz maksymalnej głębokości zdzierania sto sześćdziesiąt milimetrów. Każdy z tych zdzieraków dostarczany jest w wygodnym etui, który umożliwia transport oraz przechowywanie. Istotne elementy urządzenia to łożyskowane podpory, nóż z możliwością regulacji wysokości, pokrętło odpowiadające za dociśnięcie urządzenia do rury oraz pokrętło odpowiadające za możliwość ustawienia głębokości skrawania, które operować możemy manualnie, jak i mechanicznie, ponieważ zastosowany został adapter na klucz imbusowy numer pięć. Zaprezentujemy teraz użycie urządzenia w praktyce. Osadzamy nas, nasz zdzierak na rurze. Dociskamy przy pomocy górnego pokrętła. Następnie przy pomocy wkrętarki ustawimy głębokość naszego zdzieraka. Kolejno obniżamy nóż do pozycji roboczej. Blokujemy i pewnymi ruchami, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kręcimy.